No, witajcie. Dzisiaj mamy taki piękny dzień. Nie ma za ciepło, ale pięknie słoneczko świeci. Zaraz się coś chce robić. Tu jeszcze mamy lampki na balkonie, bo było zimno, mokro. A to jest tak zaplątane, tu jest 1000 lampek, że trzeba będzie to odplątać. No, może się dzisiaj na działkę przejdziemy coś zrobić, ale nie wiem, czy mi się uda namówić rodzinę. To, oj, ostrości nie ma. No, to na razie, do potem. Siatce.
No, no. Zaraz. No witam Was. Jak widzicie, udało mi się wyciągnąć rodzinkę na ogródek. Troszkę żeśmy porobili. Wiki z mężem jeszcze tam obcinają na gałęzie na jabłonce. Jak skończą, będziemy szli do domku. Chciałam się tylko odezwać do Was. Dzisiaj jest sobota. Który dzisiaj? 15. 15 lutego. To na razie, resztę to się z domu odezwę. Na razie. Tego drzewa nawet bielić nie musimy.
Zapraszam na haul zakupowy. Właściwie to food haul. Dzisiaj byłam w sklepie, skorzystałam z okazji, że mąż był samochodem z pracy, bo nasz ciągle jeszcze zepsuty. No i to po co mam nosić, jak mogę wszystko przywieźć, nie? Zresztą ostatnio się tak przyzwyczaiłam, że wszystko woziłam, to mi się teraz nie chce nosić takich ciężarów. No i tu mamy mąkę pszenną, tutaj mąkę żytnią pełnoziarnistą, mąkę pszenną pełnoziarnistą, ziemniaczaną, tu troszkę szynki dębowej, ocet, papryka. Zobaczymy, jaka ta papryka, czy ona ma jakiś smak. Szukam papryki takiej, która ma dobry smak tej przyprawy. Orzeszki ziemne do mojej owsianki i migdały, jajka z Biedronki. Tu mamy kawę, kilo 200. Dobra jest ta kawa. A tu mamy masę serów. No to chyba na cały miesiąc nam starczy tych serów żółtych. Salami, światowit. No 2,5, 2 kilo 300 chyba. I gouda. Tak, ale u nas ser szybko idzie. Poza tym one są tak raczej grubo krojone, także to i tak pójdzie szybko. Masło na jakiś czas. Tu mamy salami paprykowe, kiełki. Bo na razie nie dostałam znaczy się takiej do posiania. I tu mamy serek Formello z cebulką i szczypiorkiem, kefir, ogórek, papryka, pomidory rzymskie, parówki z szynki, a drugie z fileta kurczaka. Dwie pizze Americana Supreme. Ciekawe, jak one będą smakowały, bo nie jadłam tego jeszcze. W Lidlu i tam były, widziałam, to żeśmy sobie dzisiaj wzięli na kolację. Tu mamy sałatę lodową, marchewkę, tu przysmaki dla mojej psineczki, bo już się skończyły i potem nie ma co jej dawać, jak się wróci ze spacerku. Tutaj te saszetki. Ja nawet nie patrzałam, czy tu są wszystkie. To takie otwarte było. No, tutaj mamy śledzie, Matiasy kupiłam, bo była promocja. A ja mam wiadro z tą solanką, to sobie dam do wiadra z solanką i ostatnio mnie tak naszło na śledzie, a śledzi nie było. No i mega paka płatków kosmetycznych. I to by było na dziś. No i to na jakiś czas będzie. Tu jeszcze nie ma mięsa i tak dalej, ale to To kiedy indziej, ale już sery, takie rzeczy do chleba to na razie są. No, to na razie. To bajo. No, witam Was, tu Wasz kudłatek. W tym tygodniu chyba już pójdę do tego fryzjera, bo już nie idzie się poczesać. No, jak widzieliście wcześniej, byliśmy na ogródku dzisiaj, troszkę porobiliśmy tam. Zmęczoni, jak nie wiem, to takie pierwsze roboty w tym roku na ogródku. No i tym samym rozpoczęliśmy sezon ogródkowy. Nawet się dzisiaj zastanawialiśmy, czy sobie nie wziąć kiełbaski na grilla. My byśmy się tam robili, a kiełbaska by się w tym czasie piekła, tam smażyła, grillowała. No ale w końcu żeśmy nie wzięli tej kiełbaski, bo my przeważnie co sobie grillujemy, to jak zaczynamy grillować, jest piękna pogoda, a potem jak przyjdzie do jedzenia, to deszcz pada. No ale dzisiaj nie padało. Dzisiaj było pięknie, ciepło. Fajnie się robiło, wiatru przede wszystkim nie było, to się fajnie robiło na tej działce. Tam jeszcze jest masa do zrobienia, ale i tak jesteśmy zadowoleni z tego, co myśmy tam zrobili. Wiki z mężem poobcinali te gałęzie na drzewie, te wszystkie wilki powycinali z tej jabłonki. Naprostowaliśmy sobie jabłonkę, tą drugą, co jest za altanką, bo ona się tak jakoś, ona się nam położyła praktycznie na altankę, bo tam podłoże jest takie gliniaste i nie wiem, co się stało, że ona po prostu pod ciężarem poszła. Myśmy ją naprostowali i będziemy obserwować, co z nią będzie na wiosnę. Bo nie wiadomo, co z korzeniami tam jest, nie? No ale naprostowaliśmy i będziemy patrzeć, co jest. Może się wrośnie z powrotem, a jak nie, no to nie wiem. Trzeba będzie ją potem ściąć, ale ona już jest tyle lat, ile my mamy tą działkę. A my tą działkę to już mamy z 30 lat. Chyba. Nie, no trochę mniej. No. Kiedyś wam też opowiem, jak doszło do tego, że kupiliśmy sobie tą działkę. To też jest tak ciekawe. No. Ale już dzisiaj nie, bo ten filmik dzisiejszy i tak już będzie trochę długi. Chociaż tam to na ogródku, to tam w przyspieszeniu zrobię. Zrobiłam już, jak wy to patrzycie, to już zrobiłam. No. A dziś sobota, to tutaj jeszcze też sobie kluski będę robiła. Już mam ziemniaki przeciśnięte. Oj! Mój Doppelherz chyba. Nic się nie stało. Na pewno spadł mi tylko Doppelherz. Ale nie wiem, czemu on jest, a bo on był źle dokręcony. I tu jest mokre. Ale na ścianie nie ma nic. No.
Filmuję. Na rękach tylko miałam mokre, jak go złapałam, bo tu był niedokręcony. A już jest resztka, trzeba będzie kupić. No i zapomniałam, o czym gadałam. Nie wiem. Skleroza nie boli, nie? No już wiem. Mówiłam, że jest sobota, że kluski będę robiła później. No i filmik będę montować. A ten Doppelherz nie jest mój, tylko od męża. Tylko że on go nie pije, więc ja sobie go piję, bo szkoda, żeby się zmarnowało. Mąż go dostał od syna, ale on go nie pije. To ja piję, nie? A dobre to jest. Będziesz to jeszcze pił? Nie będzie pił. To ja będę piła. A tam się palce kleją. Nie. No. To będę już kończyła. Idę to poskładać. Będziecie mieli na jutro filmik. No. A jutro jak będzie pogoda, a zdaje się, że w mojej pogodzie pokazywali, że ma być ładnie. Ciepło i słonecznie. Więc jak tak będzie, to po kościele sobie pójdziemy na działkę, na kawę. Bo my jak w niedzielę idziemy na działkę, to idziemy przed obiadem. Bo po obiedzie to zazwyczaj zapadamy się w fotele na drzemkę. Także jak chcemy iść na spacer, to idziemy zawsze po kościele, przed obiadem. Jak przychodzimy, robimy sobie obiadek i potem takie odpoczywanie jest takie fajne. No. Miałam dzisiaj jeszcze piec ciasto i chleb, ale za dużo sobie naszykowałam roboty na jeden dzień. Już nie mam tyle siły, na działce jednak się troszkę porobiło. No i ten chleb będę albo jutro piekła, albo w poniedziałek. I zauważyłam właśnie, bo mi się ten kwas nie chciał robić. I kiedyś już jedna vlogerka też mówiła, że robi kwas chlebowy i jej nie wychodzi. I ja tak sobie myślałam, że to jakoś niemożliwe, bo mi zawsze wychodził. Ale ja też nie wychodził mi tyle czasu, on mi się w ogóle, żeby nie rósł, tylko on skisnął, ale on nie rósł. Nie pracował. I dałam inną mąkę, tym razem, zaraz wam pokażę. Do tego, co tam jest, to dodałam mąkę tym razem z tego, gdzie indziej kupioną. I tu piszę Młyny Stoisław. I to jest też żytnia razowa mąka. I on wreszcie ruszył. To znaczy, że ta mąka z Lidla jest do dupy, za przeproszeniem. Tak.
Tam nie ma producenta, nie ten. Jak napisałam do Lidla, skąd są mąki, to mi powiedzieli, że to jest ich produkcja własna, Lidlowa, i biorą od polskich tych dostawców, ale od kogo, co i jak nie. Nie wiadomo, co tam namieszają do tej mąki, bo ta mąka w ogóle nie chce pracować, nie chce rosnąć. Więc od tej pory już nie będę w Lidlu kupowała tej mąki, tylko tą akurat w Carrefourze kupiłam, ale to już mniejsza o to, gdzie. Ważne, że piszę, skąd to jest ta mąka, a nie takie nie wiadomo od kogo i nie wiadomo jak działa. Się zdenerwowałam. Tak. No. I tym miłym akcentem będę kończyła. Bajo! <laughs> Miłej niedzieli Wam życzę. Papa. Macham tymi gałązkami, oby nie wiem. Pa.